Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Serbia, Litwa, Grecja, Azerbejdżan, Gruzja, Szwajcaria, Węgry, Finlandia, Rosja i Islandia.
A razem z nimi ośmiu widzów, którzy wczoraj oglądali ową ceremonię.
To magiczna dziesiątka. Na bramce Jan Tomaszewski, trenerem tej kadry powinien zostać Smuda. Panie, panowie, wszystkie te kraje, Azerbejdżan, Islandia i Finlandia, śpiewają lepiej niż my. To jest przedsmak euro. To, co dzisiaj w piosence, jutro w piłce nożnej.
Dziękujemy. Mówiło się przed tym konkursem, przed wczorajszymi eliminacjami, że jesteśmy czarnym koniem tego festiwalu.
Rzeczywiście.
Okazało się, że znowu jesteśmy czarną dziurą tego festiwalu.
Na czarnym końcu widziałem tą panią Magdalena Tul. Słyszałeś kiedyś imię, nazwisko Magdalena Tul?
Coraz częściej czuję się jak murzyn świata w związku z tą czernią. Coraz częściej przeglądając się w lustrze wyglądam jak Omena Mensa.
Łączę się dzisiaj z ponad 120-milionową publicznością Eurowizji, bo ja też w życiu nie widziałem Magdaleny Tul i jak znam życie i Eurowizję, już nigdy, ale to nigdy o niej nie usłyszymy, w przeciwieństwie do Finlandii, Gruzji, Azerbejdżanu, Islandii, Rosji.
Z tego miejsca organizatorom tego festiwalu już tak dla świętego własnego spokoju oraz moralności własnej pragniemy powiedzieć: dziękujemy,
dziękujemy, dziękujemy. Żądamy wykluczenia z Europy.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.